Jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła. Odrzucasz już miłość chłopaka. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła. Dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła. Odrzucasz miłość chłopaka. Jak się z tobą zobaczyłem, nagle w życiu nie straciłem. Bo chciałem zobaczyć więcej, ale nie zostało nic. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz dziś miłość chłopaka. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno ma, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz dziś miłość chłopaka.
Teraz Krzysiu wychodzi chłop, czy ty?
A ty kurwa czemu ścigasz jak chuj nie o co chodzi?
Krzysiek, teraz wychodzi chłop i śpiewa, nie?
Odpierdol się, ty stara kurwa rozjebana, ty brudkie masz, końcu zebrana.
Ej. Krzysiek! Krzysiek!
Wiem, że wody szpiletę, potrafię to też.
Krzysiek! Krzysiek!
Pizdę masz jak starą klozetę, a jebał cię pies.
Krzysiek!